Witam, drogie skorpiony, już mamy październik i co niektórzy zaczną swoje urodziny od 20 chyba drugiego, o ile się nie mylę, października już będzie Skorpion. No, 4 października i do 25 października Merkury się będzie nam cofał. I tu będą małe miksy, <laughs> że tak powiem, bo elektronika nam może się psuć, radio, telefon, telewizor, komunikacja nie będzie dochodzić albo będzie się spóźniać, będziecie wysyłać listy, które mogą nie dojść, albo e-maile i vice versa, ktoś do Was może wysyłać. Także to trzeba brać pod uwagę. Jeżeli to nastąpi, no to musimy niestety z tym przeżyć praktycznie. Także 8 października mamy Lunar Eclipse, czyli zaćmienie księżyca, ok? I Słońce w tym wypadku jest już w wadze. Pojawia się po prostu z pełnią księżyca. W 15 stopniach jest w Baranie i będzie tylko 3 stopnie od Urana. Także miłe aspekty, niespodziewane zdarzenia, że tak powiem. Miejmy nadzieję, że będą dobre, bo są i dobre, i złe. Z kolei 23 października Słońce jest w koniunkcji z Księżycem i jest w Skorpionie. To jest częściowe słoneczne zaćmienie, czyli eklipsa, i jest w nowym Księżycu. Wenus, Słońce i Księżyc spotykają się w znaku Skorpiona i przyczyniają się do inicjacji intensywnego, romantycznego związku lub też związków i artystycznych przedsięwzięć. No, miło się zanosi nam październik, prawda? No ale to nie tylko nam, bo również innym znakom. Więc październik przyniesie nam zmiany z tymi zaćmieniami, tymi eklipsami. Jeżeli nie chcesz zmian, to gwiazdy i planety zrobią to po prostu za ciebie. Czy chcesz, czy nie chcesz, zostaniesz zmuszony do podjęcia decyzji. No, ja wiem, że po prostu jeżeli musimy podjąć decyzję, niektórzy po prostu się boją tych zmian, bo dla nich to jest bardzo duże wyzwanie. Ale widocznie wszechświat chce, abyśmy tych zmian dokonali i wówczas, no, czy chcemy, czy nie chcemy, po prostu do tego dochodzi. Także to tyle, jeśli chodzi o planety. No, rozłożyłam już karty i pierwsze wyciągnę Wam aniołka na cały miesiąc. Na końcu kamyczek, jaki możecie nosić, bo cały czas mówię, kamyczki to energia, więc zabierają nam złą energię, a dają to, co powinniśmy mieć i każdy ma swoje po prostu znaczenie. Ale oczyszczać je proszę. Tak jak mówiłam poprzednio, do wody z solą niejodowaną na parę godzin, a najlepiej to w nów księżyca albo pełnię, w pełni księżyca. Ja robię to co tydzień i praktycznie wystawiam na 2-3 godziny, jak jest słoneczko, i noszę je z powrotem w kieszeni albo na łańcuszku. Mam mnóstwo po kieszeniach też. One naprawdę mi dają dużo energii. Także pierwszą kartą aniołka macie Archangel Michael, czyli Archanioł Michał, najwyższy aniołek, jaki może być. Oh my gosh. Wspaniały. Ok? I aniołek nam mówi: jestem z tobą i daję ci odwagę, którą potrzebujesz do zmian, jakie w tej chwili u ciebie zachodzą. I pomogę ci osiągnąć to, co jest dla ciebie przeznaczone. No wspaniała karta, aż dostałam, ponieważ jestem też skorpionem. Także zobaczymy teraz. Pierwszą kartą mam, pierwszą kartę to jest Arkana z Arkan Wielkich. W ogóle wszystkie są z Arkan Wielkich. To jest niesamowite. Po prostu niesamowite. Są kochankowie. To dla tych, którzy nie są w związku, Na horyzoncie jest bardzo romantyczny, pełny szczęścia i zadowolenia związek. Będzie to bardzo silny związek i obustronny. A jeżeli jesteś w związku, to umocni wasz związek jeszcze bardziej i silniej. Jeżeli z kolei wasz związek jest w tarapatach, bo każdy z nas wie, czuje to, a zwłaszcza kobiety, w tarapatach, to będziesz miał, Skorpionie, romans, który też może się przerodzić w dużą i wielką miłość na dłużej. Możesz też i karta oznacza też, że możesz i też dostać lepszą pracę. Lepszą od tej, co obecnie na przykład robisz. Także bardzo pozytywna karta i arkana wielkie są praktycznie rzecz biorąc na dłuższy czas. No ale to jest na październik, so. Także bardzo ładna karta. Następną kartą jest Magik. No i też to są wielkie arkana. Mój drogi Skorpionie, wszystko na twojej drodze jest bardzo pozytywne. Okalane sukcesem. Jak masz jakiś biznes własny czy interes, albo zacząłeś coś, to teraz będą bardzo pozytywne osiągnięcia. Jeżeli z kolei pracujesz, to dostaniesz podwyżkę lub zmienisz pracę na lepszą, albo założysz swój biznes. Będzie po prostu satysfakcja finansowa, osobista i zawodowa. Jednym słowem, sukces pod każdym względem. Jo, ja to mówię, doczekałam się, bo ostatnie kilka lat były dla mnie bardzo ciężkie. I ponieważ Saturn jest jeszcze na naszej <laughs> orbicie, że tak powiem, a pojawia się co 30 lat i dlatego w naszych życiach zachodzą po prostu dość duże zmiany. Ale ja to zawsze mówię, zmiany są zawsze na lepsze. Także cieszę się, że Skorpionom zaświeciło po prostu słoneczko. Następną kartą jest księżyc, the moon. Księżyc.
Ktoś z twojej bliskiej rodziny będzie miał do ciebie albo i ma pretensje i ciągle jest na ciebie po prostu zły. No skąd ja to znam? Ale się nie martw. Racja jest po twojej stronie i w niedługim czasie ta osoba zrozumie, że miałeś, Skorpionie, rację. Twoje emocje też przez to cię szarpią, ale się nie przejmuj. Siły wyższe już to mają w swoich rękach. Ja cały czas mówię. Lepiej zostawić w rękach Boga czasami i w rękach aniołków. One po prostu wiedzą, co robią. Także księżyc jest zawsze związany z emocjami, <laughs> więc w tym wypadku to ja zostawiłam to w rękach Boga. Chociaż czasami mnie też szarpie, ale <coughs> pogodziłam się z tym. Ostatnią kartą i ogólną, drogi Skorpionie, jest gwiazda. No śliczna karta. Miłość, odnowa i zadowolenie. Niesamowita poprawa na polu zawodowym, romantyczno-osobistym i finansowym. Twoja przyszłość, Skorpionie, jest bardzo obiecująca i pozytywna. Nigdy nie doznasz biedy. Ktoś z twojej rodziny będzie miał problemy urzędowo-prawne. To jest jedyny aspekt, jaki jest tutaj chyba zły. Ale to nie dotyczy ciebie. No niemniej jednak, jeżeli ktoś to jest bliski, to też będziesz się pewnie martwił. Ta osoba powinna być ostrożna, jeśli chodzi o wybór eksperta, czy też osoby, która może jej pomóc. No, to dobrze wiedzieć w razie czego. No, także masz, Skorpionie, wspaniałe karty. Niemniej jednak, tak jak mówię, październik to będzie taka emocjonalna huśtawka dla nas też. Wszystkie znaki w jakiś sposób zostaną przez to dotknięte. To zależne od tego po prostu też i w jakim stopniu na naszych wykresach to się <laughs> będzie po prostu działo. Także miejmy nadzieję, że nas to nie dotknie aż tak bardzo. No i tyle, więc jeszcze oczywiście kamyczek Blue Howlite.
Blue, niebieski, przepraszam, niebieski howlit. Po angielsku blue howlite, a po polsku niebieski howlit. Przez samo H. Elementem tego kamyczka jest woda, a astrologicznym znakiem skorpion. Hello, drogi skorpionie. Pozwala się widzieć i wywierać dobry wpływ na innych. Zmusza nas do perfekcji i jeszcze wyższych, większych osiągnięć. Stymuluje ambicje. Więcej nam nie trzeba. A howlit jest bardzo podobny, o tu, nie widać tutaj tak dobrze, ale jest bardzo podobny do turkusa, tylko ten kolor jest niebieski, bardziej intensywny. No tu może tego tak nie widać, ale piękny kamień. Ja cały czas noszę kamyczki i oczyszczam je. Ja mówię, kamyczki to energia. Także to tyle by było na miesiąc październik, drogi Skorpionie. Jeżeli chcecie zamówić prywatne rozłożenie kart, to proszę do mnie napisać. Sesja kosztuje dla Polaków w Polsce 60 zł. Trwa 20-30 minut, od 20 do 30 minut. No i mogę to zrobić przez Skype'a, przez telefon albo wysłać Wam prywatne wideo, które możecie oglądać ile chcecie, jak chcecie i kiedy chcecie. Także to wtedy tylko Wy i ja możemy oglądać, ok? Nikt do tego nie ma poza tym wglądu. Także to tyle. No oczywiście, jeżeli, tak jak powiedziałam, zaprenumerować mnie proszę. <laughs> I dziękuję ślicznie. Niech Was Bóg błogosławi, aniołki strzegą od złego. Do widzenia.